Witamy w kolejnej odsłonie naszych pogłębionych analiz. Dziś zanurzymy się w świat, który może brzmieć nieco technicznie. Rynek pieniężny.
Ale spokojnie, postaramy się to wszystko rozłożyć na czynniki pierwsze. Zgadza się. Wyobraźmy sobie taki, no, bardzo specyficzny rynek, prawda, gdzie nie handluje się, powiedzmy, warzywami czy elektroniką, ale pieniędzmi, tak.
No właśnie, pieniędzmi.
To jest takie miejsce, gdzie różne instytucje, firmy, a nawet rządy pożyczają sobie nawzajem środki, ale na krótko, zazwyczaj do jednego roku. To jest naprawdę kluczowy element, można powiedzieć, krwiobiegu gospodarki.
Dokładnie. Chodzi o to, jak ta gotówka przepływa między tymi wszystkimi graczami. Poznamy dziś różne narzędzia, czyli instrumenty finansowe, które to umożliwiają. Gotowi na rozpakowanie tego tematu? Zaczynajmy. Okej, to na pierwszy ogień może weźmy bony skarbowe. Co to właściwie jest? Tak najprościej.
No, najprościej mówiąc, to jest taki sposób, w jaki rząd pożycza pieniądze, ale na krótki czas.
Czyli jak rząd potrzebuje kasy.
Tak, kiedy Skarb Państwa potrzebuje gotówki, na przykład na bieżące wydatki, no to wtedy emituje właśnie bony skarbowe. To jest takie, wiesz, potwierdzenie długu państwa wobec tego, kto ten bon posiada.
Czyli rząd mówi, pożyczcie mi teraz, oddam za kilka tygodni lub miesięcy. Kto w ogóle może takie bony kupić?
No właśnie, na samym początku, na tym tak zwanym rynku pierwotnym, to kupują je głównie duże instytucje finansowe.
Banki.
Przede wszystkim banki, dokładnie. Te, które mają specjalny status dealera skarbowych papierów wartościowych, w skrócie DSPW.
DSPW, zapamiętam.
Tak. Albo Bank Gospodarstwa Krajowego. I to się odbywa na specjalnych aukcjach. Narodowy Bank Polski je organizuje w imieniu rządu.
Rozumiem. A co z resztą świata? No wiesz, firmy, mniejsze instytucje, może nawet zwykli ludzie?
I tu właśnie wkracza rynek wtórny.
Aha.
Na tym rynku te bony, które banki kupiły wcześniej na aukcjach, mogą być dalej odsprzedawane. I tutaj już, no, praktycznie każdy może je nabyć.
Każdy.
Czyli na przykład ja.
No, teoretycznie tak, ale osoby fizyczne zazwyczaj robią to przez pośrednika. Bank albo biuro maklerskie. Ale tak, inne firmy, samorządy. To jest dla nich sposób na bezpieczne ulokowanie takich chwilowych nadwyżek gotówki.
Rozumiem. A jak to działa od strony finansowej? Mówi się, że kupuje się je jakoś taniej. Co to znaczy?
Tak, to jest kluczowa cecha. Bony skarbowe sprzedaje się z dyskontem. Znaczy, płacimy za nie cenę niższą niż ich wartość nominalna.
Czyli niższa niż ta kwota, którą rząd obiecuje oddać.
Dokładnie. Powiedzmy, bon ma wartość nominalną 10 tysięcy złotych. My go kupujemy za na przykład 9950 złotych.
Po upływie terminu, niech to będą 3 miesiące, rząd oddaje nam pełne 10 tysięcy złotych.
A te 50 zł różnicy to? To jest właśnie zysk inwestora. Warto też dodać, że dzisiaj to wszystko jest elektroniczne. Te bony nie mają już formy papierowej, mówi się, że są zdematerializowane.
Czyli inwestycja wydaje się bezpieczna, bo gwarantuje ją państwo. Do tego jest krótkoterminowa i z góry wiadomo, ile się zarobi. Czy są jakieś minusy?
Głównym ograniczeniem jest chyba próg wejścia. Minimalna wartość nominalna jednego bonu to 10 tysięcy złotych.
Sporo.
Tak, a często handluje się nimi w jeszcze większych pakietach. No i tak jak mówiliśmy, osoby indywidualne mają dostęp głównie przez rynek wtórny. Ale mimo to dla tych, którzy dysponują większą gotówką, to jest atrakcyjna i bezpieczna forma lokowania pieniędzy na krótko. Są też bardzo płynne.
Co to znaczy płynne?
Że łatwo je sprzedać przed terminem wykupu, nie tracą z tego narosłego zysku. To duża zaleta.
Okej, czyli mamy sposób na pożyczanie pieniędzy przez rząd, ale słyszałam też o bonach pieniężnych. Brzmi podobnie, ale to chyba coś innego.
Zdecydowanie coś innego. Bony pieniężne emituje nie rząd, a Narodowy Bank Polski, nasz bank centralny.
NBP.
Tak, NBP. I cel jest zupełnie inny. To jest jedno z głównych narzędzi NBP do, powiedzmy, sterowania ilością pieniądza w sektorze bankowym.
Aha. Czyli NBP używa ich, żeby wpływać na to, ile pieniędzy mają banki komercyjne. Jak to działa?
Dokładnie o to chodzi. Kiedy NBP widzi, że banki mają za dużo wolnej gotówki, nazywamy to nadpłynnością.
Nadpłynność, okej.
To może wyemitować i sprzedać im bony pieniężne. Banki, kupując je, jakby oddają NBP część swoich pieniędzy.
Czyli mają mniej na kredyty.
No właśnie, to zmniejsza ich zdolność do udzielania kredytów. I odwrotnie, gdy NBP odkupuje te bony, to wtłacza pieniądze z powrotem do banków, zwiększając ich płynność.
To ciekawe. Czyli NBP ma taki swoisty regulator ilości pieniądza na rynku. Taki kurek.
Można tak powiedzieć, to dobre porównanie.
A jak wyglądają te bony pieniężne? Podobnie do skarbowych?
Tak, są podobne, też są krótkoterminowe, najczęściej na 7 dni, czasem 14, sprzedawane z dyskontem, minimalna wartość nominalna też 10 tysięcy złotych i forma elektroniczna.
Kto je kupuje? Też banki?
Głównie banki komercyjne, zwłaszcza te ze statusem dealera rynku pieniężnego, czyli DRP.
DRP. Kolejne zapamiętać.
Tak, oraz Bankowy Fundusz Gwarancyjny. To na rynku pierwotnym, a na wtórnym mogą nimi handlować między sobą inne banki.
Te działania NBP z wykorzystaniem bonów pieniężnych brzmią jak część jakiejś większej strategii. Czy to się jakoś nazywa fachowo?
Tak, to jest właśnie sedno tak zwanych operacji otwartego rynku.
Operacje otwartego rynku.
Tak, to są wszystkie transakcje inicjowane przez bank centralny, czyli NBP, z bankami komercyjnymi. Cel?
Regulowanie płynności w sektorze bankowym i przez to wpływanie na podaż pieniądza w całej gospodarce.
Czyli NBP może odkręcać lub zakręcać ten kurek z pieniędzmi dla banków, o którym mówiłyśmy?
Właśnie tak. Emisja bonów pieniężnych to jest przykład zakręcania kurka, czyli ściągania nadmiaru pieniędzy z rynku.
A jak odkręca?
No, NBP ma też inne narzędzia. Może na przykład skupować od banków inne papiery wartościowe, żeby dolać im gotówkę. Te operacje generalnie dzielimy ze względu na cel i charakter.
Okej, to jakie są te cele?
Mamy operacje podstawowe, jak ta wspomniana regularna emisja siedmiodniowych bonów, żeby absorbować nadpłynność. Są też operacje dostrajające.
Dostrajające.
Tak, używane doraźnie, kiedy trzeba szybko zareagować na jakieś wahania płynności. Na przykład NBP może odkupić bony przed terminem. I są jeszcze operacje strukturalne. Te mają na celu długofalową zmianę poziomu płynności, na przykład przez skup obligacji skarbowych na rynku wtórnym.
A ten podział ze względu na charakter transakcji, wspominałeś coś o repo?
Tak, mamy transakcje bezwarunkowe, czyli zwykły zakup lub sprzedaż papierów wartościowych. Kupuję i koniec, bez zobowiązania do odwrotnej operacji.
Proste.
Ale częściej stosuje się transakcje warunkowe. I tu najważniejsze są właśnie repo, czyli transakcja warunkowego zakupu. NBP kupuje od banków papiery wartościowe, dając im gotówkę, ale jest umowa, że banki odkupią te papiery w przyszłości po ustalonej cenie.
Czyli to jak taka krótkoterminowa pożyczka NBP dla banków, zabezpieczona tymi papierami.
Dokładnie.
A reverse repo to odwrotnie.
Odwrotne repo. Od nich gotówkę, ale z umową, że odkupi je w przyszłości. To z kolei działa jak pożyczka od banków dla NBP.
Rozumiem, czyli NBP ma cały wachlarz narzędzi do precyzyjnego zarządzania płynnością banków. Bardzo ciekawe. A przejdźmy teraz od banku centralnego do samych banków komercyjnych. Jak one mogą pozyskiwać środki od swoich klientów poza takimi standardowymi depozytami?
No, jednym ze sposobów są certyfikaty depozytowe.
Certyfikaty depozytowe.
Tak. Można je porównać do takiego specjalnego rodzaju lokaty bankowej, ale w formie papieru wartościowego. Bank emituje taki certyfikat, który potwierdza, że przyjął od klienta określoną kwotę na ustalony czas i procent.
Czym to się właściwie różni od zwykłej lokaty? Bo brzmi podobnie.
Główna różnica, i to ważna, polega na płynności. Zwykłej lokaty zazwyczaj nie można zerwać przed terminem bez utraty odsetek, prawda?
No tak, zazwyczaj przepada wszystko.
A certyfikat depozytowy, mimo że też ma określony termin zapadalności od kilku miesięcy do kilku lat, często można sprzedać innej osobie, na rynku wtórnym.
Naprawdę? I nie tracę odsetek?
Nie tracisz naliczonych odsetek, oczywiście pod warunkiem, że znajdziesz kupca na ten certyfikat.
To ciekawe.
Tak. Bywają też oferowane na nieco wyższy procent niż standardowe lokaty. Mogą mieć stałe lub zmienne oprocentowanie i, podobnie jak bony, występują głównie w formie elektronicznej, zdematerializowanej.
Brzmi jak całkiem interesująca alternatywa dla osób, które szukają czegoś pomiędzy lokatą a bardziej złożonymi inwestycjami. A co jeśli to nie rząd czy bank, ale powiedzmy duże przedsiębiorstwo potrzebuje szybko gotówki na krótki czas?
No właśnie. Wtedy może wyemitować krótkoterminowe papiery dłużne przedsiębiorstw, w skrócie KPDP.
KPDP.
Tak, to jest sposób dla firm, zwykle tych o dobrej reputacji, na pożyczenie pieniędzy bezpośrednio na rynku finansowym. Często omijają w ten sposób procedury kredytowe w bankach.
Czyli zamiast iść po kredyt do banku, emitują takie papiery?
Dokładnie. Zwykle robią to przez pośrednika, bank albo dom maklerski, który pełni rolę agenta emisji.
Jakie formy mogą przybierać te papiery dłużne firm?
Najczęściej spotykamy dwie formy. Pierwsza to forma dyskontowa. Tak samo jak przy bonach skarbowych. Firma sprzedaje papier taniej, a wykupuje po pełnej wartości nominalnej.
A druga?
Druga to forma kuponowa. Tutaj inwestor kupuje papier po wartości nominalnej, a w dniu wykupu otrzymuje tę wartość plus dodatkowe odsetki. Te odsetki to właśnie kupon.
Czy to jest bardziej ryzykowne niż inwestowanie w bony skarbowe, no albo te certyfikaty depozytowe banków?
O, zdecydowanie tak. Tu ryzyko jest większe, oprocentowanie takich papierów jest zazwyczaj wyższe, co oczywiście kusi inwestorów.
Wiadomo, wyższy zysk, większe ryzyko.
Dokładnie. Ale wiąże się to z większym ryzykiem. Zwykle te papiery nie mają konkretnego zabezpieczenia materialnego. Inwestor polega głównie na renomę i wiarygodności finansowej tej firmy, która emituje dług.
Czyli trzeba dobrze sprawdzić firmę.
Koniecznie. Dlatego tak ważne jest, żeby przed inwestycją zapoznać się z tak zwanym memorandum informacyjnym. Przygotowuje je agent emisji i tam jest ocena sytuacji firmy. Trzeba też wiedzieć, że minimalne kwoty inwestycji też bywają wysokie.
Jakie konkretnie rodzaje KPDP występują w Polsce? Bo to chyba ogólna nazwa.
Tak, to kategoria. A w niej są głównie obligacje komercyjne, zwane też korporacyjnymi.
To taka najbardziej standardowa forma długu firmy.
Obligacje komercyjne, okej.
Są też bony komercyjne, podobne do obligacji, ale często nie są oferowane publicznie. I jest też coś, co nazywa się wekslami inwestycyjnymi. I tu uwaga, trzeba być szczególnie ostrożnym.
Dlaczego? Co jest z nimi nie tak?
Mechanizm jest bardziej skomplikowany. Inwestor powierza pieniądze pośrednikowi.
Nie bezpośrednio firmie.
Nie, pośrednikowi, który wystawia inwestorowi weksel. A dopiero ten pośrednik przekazuje środki firmie. Problem w tym, że tacy pośrednicy często nie podlegają nadzorowi Komisji Nadzoru Finansowego, czyli KNF.
Ojej, to brzmi ryzykownie.
Jest. To sprawia, że inwestycje w weksle inwestycyjne są obarczone bardzo wysokim ryzykiem utraty środków. Naprawdę trzeba na nie bardzo uważać.
Dobrze wiedzieć. To ważna przestroga. Wróćmy jeszcze na chwilę do samych banków. Czy one tak po prostu pożyczają sobie pieniądze nawzajem? Bez pośrednictwa NBP.
Oczywiście, to bardzo ważna część rynku pieniężnego. Mówimy wtedy o depozytach lub lokatach międzybankowych.
Depozyty międzybankowe?
Tak, jeden bank, który ma akurat nadwyżkę gotówki, pożycza ją innemu bankowi, który jej potrzebuje, na bardzo krótki czas, od jednego dnia do kilku miesięcy, rzadziej do roku.
Po co to robią? Mają przecież dostęp do NBP, jak mówimyśmy.
To pomaga im na bieżąco zarządzać płynnością, wiesz, codzienną gotówką, finansować akcje kredytowe i być mniej zależnymi od banku centralnego. To jest po prostu codzienność w funkcjonowaniu banków.
A czy to jest bezpieczne, skoro pożyczają sobie nawzajem?
No właśnie, co ważne, te pożyczki zazwyczaj nie są zabezpieczone, opierają się na wzajemnym zaufaniu.
Na zaufaniu?
Tak, dlatego banki ustalają sobie limity. Ile mogą pożyczyć danemu kontrahentowi, no wiesz, innemu bankowi, żeby ograniczyć ryzyko.
Jakie są typowe terminy tych pożyczek? Mówiłeś, że bardzo krótkie.
Bardzo krótkie, często jednodniowe. Z rozliczeniem tego samego dnia to się nazywa overnight, ON. Następnego dnia tomorrow next, TN. Lub za 2 dni spot next, SN.
ON, TN, SN. Sporo tych skrótów.
Tak, ale to ważne w tym świecie. Są też pożyczki terminowe, na przykład na tydzień, miesiąc czy kwartał. Kluczowa jest tu elastyczność i szybkość w zarządzaniu codziennymi przepływami gotówki.
Okej, został nam jeszcze jeden instrument na liście, który brzmi trochę egzotycznie. Swap walutowy. O co tu chodzi?
Swap walutowy. Wyobraźmy sobie firmę, potrzebuje dzisiaj euro, żeby zapłacić kontrahentowi, ale ma tylko złotówki.
Zdarza się.
No właśnie. I ta firma obawia się, że za tydzień, kiedy dostanie płatność w euro, kurs może być dla niej niekorzystny. Co wtedy? Może zawrzeć z bankiem umowę swapu walutowego.
Swap, czyli wymiana. Jak to działa w praktyce?
Firma wymienia dzisiaj z bankiem złotówki na euro po bieżącym kursie.
Ale jednocześnie umawiają się, że za tydzień dokonają transakcji odwrotnej.
Odwrotnej, czyli...
Odwrotnej. Firma odda bankowi te euro, a bank zwróci jej złotówki. Ale uwaga, po kursie ustalonym już dzisiaj. Zazwyczaj tym samym, co kurs początkowy.
Aha. Czyli firma ma potrzebną walutę teraz i jednocześnie zabezpiecza się przed ryzykiem zmiany kursu w przyszłości, niezależnie od tego, co się stanie na rynku.
Dokładnie o to chodzi. Główne korzyści to właśnie zapewnienie sobie płynności w obcej walucie i eliminacja ryzyka kursowego na czas trwania tej umowy.
Kto z tego korzysta?
To bardzo popularne narzędzie wśród firm, które prowadzą handel zagraniczny. Czasami swapy wykorzystuje się też do celów spekulacyjnych, ale to już inna historia.
Rozumiem, sporo tych instrumentów rzeczywiście. Cały wachlarz. Spróbujmy to jakoś zebrać w całość. Co jest najważniejsze do zapamiętania z tej naszej dzisiejszej lekcji?
Myślę, że warto zapamiętać kilka takich kluczowych punktów. Po pierwsze, rynek pieniężny to handel krótkoterminowym długiem, tak, do roku.
Okej?
Po drugie, bony skarbowe to dług rządu, bardzo bezpieczny, sprzedawany z dyskontem.
Jasne.
Po trzecie, bony pieniężne to narzędzie NBP do regulowania ilości pieniądza w bankach, też na dyskonto.
Mhm.
Po czwarte, operacje otwartego rynku, czyli działania NBP jak emisja bonów czy transakcje repo, które kontrolują płynność banków.
Ważne.
Po piąte, certyfikaty depozytowe, takie lokaty w formie papieru wartościowego od banków, często można je sprzedać na rynku wtórnym.
Alternatywa dla lokat.
Tak, dalej, KPDP, czyli krótkoterminowe papiery dłużne przedsiębiorstw. Obligacje, bony komercyjne, ale też te ryzykowne weksle inwestycyjne. To sposób dla firm na pożyczanie kasy poza bankiem, wyższy potencjalny zysk, ale i wyższe ryzyko.
Trzeba uważać.
Zdecydowanie. Potem mamy depozyty międzybankowe. Bardzo krótkie, niezabezpieczone pożyczki między samymi bankami.
Rynek międzybankowy.
I na koniec swapy walutowe. Wymiana walut teraz i w przyszłości po z góry ustalonym kursie, żeby uniknąć ryzyka kursowego.
Uf. Rzeczywiście sporo tego było, ale teraz wydaje się to takie bardziej uporządkowane. Przeszliśmy długą drogę od tego, jak państwo i bank centralny zarządzają finansami, po to, jak firmy i banki komercyjne radzą sobie z codziennymi potrzebami gotówkowymi.
No, <laughs> fascynujące jest, jak te wszystkie elementy tworzą taką skomplikowaną sieć powiązań, prawda? To wszystko decyduje o koszcie pieniądza, o dostępności kredytu, no i o ogólnej kondycji gospodarki.
Nawet te najkrótsze jednodniowe operacje mają swoje znaczenie w całym tym systemie.
I może na koniec taka myśl do zastanowienia. Skoro wiele z tych operacji, zwłaszcza te między bankami albo w przypadku długu firm, opiera się tak mocno na zaufaniu i reputacji, to jak nagły kryzys zaufania albo jakaś obawa o kondycję jakiegoś dużego gracza na rynku mogłyby wpłynąć na płynność i stabilność całego tego, wydawałoby się dobrze naoliwionego mechanizmu?
Mhm.
To chyba pokazuje, jak delikatna potrafi być ta równowaga w świecie finansów.
Bardzo trafna uwaga. To jest coś, co warto mieć z tyłu głowy.
Dziękujemy za tę wspólną podróż po meandrach rynku pieniężnego.
Dziękuję również. Do usłyszenia.